W dzisiejszym filmie przyjrzymy się, jak system enova365 z modułem Business Intelligence może zrewolucjonizować zarządzanie Twoim magazynem. Dzięki zaawansowanym narzędziom do monitorowania stanów zapasów, śledzenia rotacji towarów oraz prognozowania potrzeb zakupowych, możesz skutecznie obniżyć koszty i zwiększyć efektywność operacyjną. Sprawdźmy, co dokładnie oferuje ten system. Pierwszym kluczowym elementem są raporty BI, które mogą pomóc w redukcji kosztów magazynowych nawet o 15 do 30%. Umożliwiają one identyfikację przestarzałych zapasów, co jest kluczowe dla optymalizacji przestrzeni i finansów. Na przykład raport dotyczący wiekowania towarów na magazynach pomaga zidentyfikować zapasy, które zalegają ponad 180 dni. Dzięki temu możesz wprowadzać promocje na starsze partie, co pozwala na znaczne obniżenie kosztów składowania, jak to miało miejsce w przypadku pewnej felgi aluminiowej, gdzie oszczędności wyniosły 23%. Kolejnym ważnym narzędziem jest analiza aktualne stany magazynowe, która integruje się z dokumentami WZ i PZ w czasie rzeczywistym. Dzięki temu w każdej chwili znasz poziom swoich zapasów i otrzymujesz automatyczne alerty, gdy stany spadną poniżej poziomu bezpieczeństwa. Dzięki temu możesz podejmować szybkie decyzje, zapobiegając brakowi produktów w magazynie. Warto również zwrócić uwagę na system wczesnego ostrzegania o brakach. Działa on na zasadzie powiązania stanów magazynowych z zamówieniami w trakcie realizacji. Algorytmy uwzględniają średnią dzienną sprzedaż z ostatnich 30 dni oraz dostępność zamienników, co pozwala na lepsze prognozowanie i planowanie zakupów. Nie możemy zapominać o architekturze Data Vault w enova365, która zapewnia elastyczność i ścisłe śledzenie zmian parametrów w czasie. Dzięki tej architekturze Twoje dane będą nie tylko uporządkowane, ale także łatwe do analizy i interpretacji. Na koniec, zastosowanie raportu Bilans stanów i zamówień pozwala na wizualizację zapasów w kontekście zleceń produkcyjnych, co jest niezbędne do efektywnego zarządzania logistyką. Czy wiesz, że w jednej z sieci dealerskich wdrożenie tego raportu zmniejszyło przestoje produkcyjne o 41%? To przykład, jak dobre narzędzie analityczne może wpłynąć na praktyczne aspekty działalności firmy. Podsumowując, rozwiązania dostępne w enova365 to potężne narzędzia, które mogą zmienić Twój magazyn w strategię oszczędności. Redukcja zapasów bezpieczeństwa, skrócenie czasu realizacji zamówień oraz eliminacja błędów inwentaryzacyjnych to tylko niektóre korzyści, które można osiągnąć. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak wdrożyć te innowacyjne rozwiązania w swoim przedsiębiorstwie, warto skorzystać z usług doświadczonych specjalistów firmy Neosmart. Dzięki nim Twój magazyn może stać się centrum profitowym, na jakie zasługuje. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do Neosmart.